Hej, w tym odcinku zobaczycie różne prankowe sceny, więc zostańcie do końca i zobaczcie je wszystkie. Dzień dobry, powiem paniom, nie jedz ta tych kurczaków z tych hipermarketów, ja jotem tam hormony sobie pani zobaczą, co mi wyrosło. No panie, ale to jak to tak? O, cześć, moglibyście zrobić mi zdjęcie tutaj?
We don't know. Ah, help you?
Can you take a photo? Yeah.
Okay. Yes, I can.
Okay.
Okay.
Good?
A co to pan ma taki ten dekolt taki?
Co? No co, no żeby kobiety bardziej leciały wyzywająco, tak.
Boże, jak to dziwnie wygląda. Pierwszy raz coś takiego widziałam, widzę.
Serio?
Na oczy, naprawdę.
Nie. Nie, ja myśl, to genetyczne, ja myślałem, że to zawsze tak.
O Boże. Ja podejdę do pana, słucham, co jest
No szukam dla mnie stanika, tylko nie wiem, jaki to rozmiar będzie dla mnie najlepszy.
Dla pana? Uuu.
Hej dziewczyny, możecie mi pomóc wybrać, bo nie wiem, jaki na mnie byłby najlepszy.
Musiałabym pana zmierzyć.
No to dobrze, może pani zmierzyć, bo ja nie.
Tak? Dobra.
No natura mnie tak obdarzyła to.
dwadzieścia, no to osiemdziesiąt pięć D.
No to proszę sobie zobaczyć, a, a zapraszam do przymierzalni.
Mogę i przymierzyć w sumie.
O taka o, to nie, a ty, ty, ty.
Co ty myślisz? O, o tak o będziesz mnie obmacywał, to...
Ja będę cię o taką motywował, ty. Słyszysz?
To trzeba randkę, kwiaty, o dopiero, a nie na pierwszym spotkaniu, jak się nie dam tak obmacywać.
A ja bym dla ciebie randkę nawet, wiesz co, idziemy tu do stolika, o tu, o to nie?
Tutaj?
O tu koleżka, koleżka tutaj nagrywa, to nie?
To dawaj, idziemy.
No idziemy, to nie? Co, do kina pójdziemy?
Kwiaty.
Może co?
No, a możemy pójść do kina i nie tylko na jakieś, na jakieś romantyczne, ale wiecie, ja mówię,
No a jak, jakie filmy lubisz ty? A ty, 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 Brutusie, ty jeden, ty.
potrzebuję kobiety, żeby ze mną poszła, pomóc mi na zakupy. Macie też tak, że na przykład jak jest komedia romantyczna, to chce wam się płakać?
Nie, śmiać raczej. Odkąd ci piersi urosły?
Płakać mi się chce, tak. Płakać mi się chce na komediach. Nie mogę słoika z ogórkami otworzyć. Nie wiem, co się dzieje. Może mi pani pomóc zeskanować? Nie wiem, gdzie ten kod jest.
A co chce pan zeskanować?
No wózek.
Wózek zeskanować?
No tak, chciałem go kupić.
Ale to nie są na sprzedaż wózki.
No były przecież na sklepie. Go chciałem kupić.
Nie można, bo to są sklepowe wózki, nie są na sprzedaż.
Próbuję? Nic.
Spróbuję od tyłu, może tak.
Dobra, nie to nie, ja się nie będę prosił. Kurna, nawet nie da się kupić tych rzeczy. Uno momento.
O. Eta wy?
Da, <laughs> tak.
Mmm. Pyszne jabłuszki. Delicious. Hej, cześć. Chciałbym od ciebie dostać liścia.
Dlaczego?
No a dlaczego nie? No weź. No weź.
Nie, nie umiem.
Dlaczego?
Słucham?
Liścia czy mógłbyś dać mi?
Nie no, po co?
No, fajnie będzie.
Nie no, co ty?
No weź. A ja tobie mogę dać?
No co ty, nie przesadzaj.
Kurczę. Mógłbym od ciebie dostać liścia?
Czemu liścia?
No, taką po prostu fantazję mam.
Nie, nie.
No weź.
Nie, no coś.
No weź, no nie daj się prosić.
Nie, nie, zapytaj kogoś innego, może jakiegoś chłopaka, wiesz, raz to porządnie.
No, no spróbuj, no chociaż. No weź.
Nie, ja nie biję ludzi.
Nie, ale to liścia takiego. No.
Wszystko w porządku.
A, no właśnie, tak chciałem dostać, nie? A może ty trzymaj. O, dziękuję. Tak też można. Hej, czy któryś z was mógłby dać mi liścia?
Liścia czemu?
No, a czemu nie?
Nie, ja nie biję ludzi.
Nie no, liścia takiego.
Nie jest za ładny.
O, ale i tak miło. Dzięki. Takiego liścia.
To jest bez sensu, widzisz, no to jest teraz podryw na kasztana. Musisz zbierać kasztany.
Ale nie chciałem cię podrywać, tylko żeby dostać liścia.
Żebyś, dobra, daj. To mam ci dać liścia?
Znaczy chciałem od ciebie dostać. No. O, dziękuję.
No.
Mogłabyś dać mi liścia?
Nie.
No może jednak. Czemu tak?
A czemu nie?
No, fajnie byłoby. Liścia. To co, będzie ten liść czy nie? Numer?
No. Nie wiem, w sumie obojętnie.
No dobra, no to daj ten numer, niech będzie. Ja Łukasz jestem.
No dobra.
A później będzie ten liść.
Dobra, sześć, sześć, trzy.
sześć sześć trzy.
osiem.
Tak powiem ci, spodobałeś mi się, od razu pomyślałem, że podejdę, zagadam.
Tak?
Tak. Tylko wydajesz się pozytywna kobieta.
Naprawdę?
Tak.
Wow. Pierwszy raz słyszę, że jestem pozytywna. Wszyscy mi mówią, że wyglądam na chamską.
Że Łukasz jestem.
Gabrysia.
A tak pomyślałem, skoro rozmawiamy, to byś zostawiła kontakt do siebie, ja się do ciebie odezwę i zobaczymy, co dalej. Może pójdziemy gdzieś razem bieliznę wybierać.
Tak?
Tak. Później poglądamy na sobie.
O, to wpisz. Dzwonię tylko sześćset razy na dzień, es em esy dwa cztery na dobę.
Ojej, <laughs> to się wkopałam.
O, to ja cię mogę wkopać, jak mi nie przypasujesz albo podpadniesz. Tak naprawdę takim psychopatą jestem.
Działka na zwłoki.
Tak, właśnie, działki też się znajdą, ale to musimy pojechać do, do Pruszkowa albo do Wołomina, to działki się znajdą jakieś.
Też mam taką działkę na zwłoki.
Tak. Mówiłaś, że nie palisz, a tutaj...
Ja tak mówiłam?
Tak.
Kiedy?
No, kiedyś rozmawialiśmy ze sobą.
<laughs> Ja nie pamiętam. Chyba nie.
No, może właśnie pamiętać, bo dobra impreza była wtedy.
Jasne.
Wtedy mówiła, że ty jesteś tak antypapierosowa, że na sto procent.
To chyba nie ja. <laughs> Chyba mnie jasne.
Nawet mieliśmy, kiedyś mówię, że jak się jeszcze raz spotkamy, to gdzieś tam wyskoczymy może przy okazji.
Co ty mi gadasz? Jakieś głupoty.
Bo ja nie chciałem ci wtedy numeru dać, bo chciałaś ode mnie.
<laughs> Na pewno. Jeszcze takiego kitu może nie słyszałam. Dobre, dobre, powiem ci. <laughs>
Hmm.
Się film nie zrywa.
A to może był właśnie ten jedyny raz. Bo też mówię, że ja nic nie piję.
Chyba nie.
Nic nie pijałam. I nie będę pić. Ja się bardzo dobrze trzymam, tylko...
Ja na pewno, tak?
No, na sto procent.
A kiedy to było?
O, już nie pamiętam, bo to... Mi to tak dni mijają, szybkie miesiące, ale jeszcze, jeszcze lato było na pewno i...
No tak, dzień za dniem.
W tym odcinku byłoby na tyle. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, lajka, subskrypcję, komentarz, napiszcie, która scena wam się najbardziej spodobała.
Powiesz na koniec Naura?
Powiedz, co chcesz powiedzieć.
Nara!
O. I do zobaczenia następnym razem. I książki zamawiajcie. Jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarz, która scena wam się najbardziej spodobała, subskrybujcie. Chcesz kogoś pozdrowić? O, tu kamera.
Pozdrawiam.
I do zobaczenia następnym razem. Cześć! A teraz niech wszyscy się bawią, tańczą, śpiewają! A teraz...